Będziemy robić brodę i specjalnie z tej okazji przygotowałem Ci dwie małe poduszeczki. Na oczy.
Chętnie się przyglądam.
<laughs> Nie mogę pokazać, co za marka, bo nie mogę zdradzić po prostu. No, nie wnikajmy. Przyłożymy Ci takie dwa. O.
Co ty?
No. <laughs> Możemy to trochę zmoczyć wodą. Ależ one chłoną. To jest naprawdę dobra marka. <laughs> Wziąłem te o złoty pięćdziesiąt droższe.
Ale ogrzej tą wodę trochę, no przecież nie będę z zimnej wody kładł na oczy teraz.
Nie? <laughs> To czekaj, poczekamy z godzinkę. <laughs> Dobrze to wygląda.
No jak ty mi wytłumaczysz, po co ja mam to na głowie teraz?
No i teraz się relaksuj.
No, no, no tak. Teraz ja się czaję, żeby mi to nie spadło.
Jeszcze to mówię, źrenice narysuj.
<laughs> Narysuj mi takie oczy, tak.
Możemy.
<laughs> Dawaj, dawaj, dawaj.
No dobra.
Pamiętaj, że pod spodem jest prawdziwe oko.
Gościu, wiem.
Nie rób kropki takiej mocnej.
Trochę wygląda jak tarcze.
Teraz się nie skupisz.
Dobrze jest. No i tak się robi brody.
O.
Jeszcze te...
Ale na czole mi nie, rys- nie rysuj tego tam.
No nie, no jak... Tak, no, takie wielkie oczy zrobił <laughs> niedźwiedź, jak zobaczył, co mógł, co tam położyć. <laughs> Dobra, a jeśli chodzi o brodę, wiem, że teraz ciężko wam się będzie skupić na brodzie. <laughs>
<laughs> Tobie też to jest gorsze. No.
Ale to <laughs> nic. Lecimy sobie tak, że... No co, chcemy ją skrócić, więc ja do, do brody używam grzebienia z szerokim yy, zębem. Włosy na brodzie to jest, no, inny włos. To jest włos taki, jak mamy trochę niżej, e, więc on inaczej się zupełnie zachowuje i po prostu nie, bo trzeba go wy, wyciągać super warstwa za warstwą. Też nie lubię suszyć brody, bo uważam, że nie, mało kto to robi, suszy, tylko wychodzi z domu i więc tak jak ona wygląda naturalnie, to, to jest po prostu najlepiej w, w takiej, w takiej formie też ją obcinać, czyli ten grzebień ma szeroki ząb, więc po prostu pozwala mi tak naprawdę, robi, traktuję go jak taką szynę, jak takie tory do, do żnięcia, do, do żnięcia maszynką. To są tory dla mojej maszynki. I sobie skracam. Zaczynam od dołu. Zaczynam sobie z tym od dołu.
On ma niefajną brodę. Znaczy, <laughs> znaczy on ma bardzo fajną brodę. <laughs> Ale trudną.
Okej.
Dobra, bez, bez śmiechów, panowie. Muszę uważać na oczy, żeby mu nie uszkodzić. Ej, oko ci spada, gościu. Pasowałaby jakaś przypinka tu. W życiu przypomina mi się ta bajka o czerwonym kapturku. Babciu, babciu, czemu masz takie duże oczy? Nie widzisz, że sram? No i lecę sobie z tą brodą na freestylu. Robię to pierwszy raz. No więc muszę trochę improwizować. A najlepiej się to robi z zamkniętymi oczami. <laughs> Dobra, nie świruj, Kubuś, bo <laughs> teraz już wiesz, dlaczego ci za zakryłem oczy. <laughs> No a ten grzebień jest naprawdę spoko. Na nim można robić cuda i robić to bez obaw. Zaznaczę sobie teraz kontur tej bródki. Pamiętaj, żeby nie robić go za wysoko, tak jak ja to zrobiłem w tym momencie. Nie no, żartuję, jest dobrze. <laughs> Gościu zaraz mnie tutaj zniszczy. Wyciągam sobie ten włosek, patrzę na ten nadmiar włosków, ale on nie jest wyciągany za wszelką cenę na chama, warstwa za warstwą, wyciągnięte na cieniutko. Nie. Woda to jest, woda, broda rządzi się swoim życiem i, i tutaj no, no nie ma opcji, żeby się to tak ujarzmili, żeby to po prostu zostało tak nieruszone. No. Robimy tu kontureczek, tylko oczy mi przeszkadzają. Mu podnieść oko. Tutaj są takie pstrykocze. Znowu na tym grzebyczku sobie robię, ale tak, żeby nie uciąć tej brody tu, tej dłuższej, tylko te włoski tutaj pod wargą, pod wargą.
Na chwilkę sobie zmienię na maszynkę. Tu widzę, że mam lekką nadwyżkę włosków. Tutaj taka bulweczka mi się robi. Wy tam nie widzicie tego, ale ja to widzę, więc sobie to chcę skrócić. Dla mnie generalnie brody to są trochę, gdybym to porównał strzyżenie brody jak do strzyżenia żywopłotu. Te włosy są często takie pozwijane i tworzą się takie krzoki. No. Więc tak też to trzeba traktować, tak po prostu luźniej. Jak rośnie, to tak to ciąć. Włosy to jest inna bajka, ale broda dla mnie to jest zupełnie też inna bajka. I ciach, i ciach, i po tym grzebyku. I ciach, ciach. I już sobie odsłaniam. Już sobie kreuję tą linię właściwą. Ale nie za mocno, bo jakbym wziął taki grzebień, to bym mi wyciągnął te włosy całkowicie. A mi nie chodzi o to, żeby je całkowicie wyciągnąć, tylko żeby sobie tą linię stworzyć taką bardziej tępą. Zbieram te włosy, patrzę, co się dzieje tutaj. Pasuje to wszystko. Też ściągnąć. I linię sobie teraz dopiero mogę też na słuchacza poprawić trimerkiem, bo już sobie tam gdzieś wyznaczyłem ją wcześniej tym grzebieniem właśnie tym. Mogę teraz jeszcze ściągnąć lekko tym grzebykiem. Wiem, że on zawsze mi zostawi troszkę tych włosów, że nie wyciągnie je tak na chama i że później one się nie, nie wrócą, nie cofną i że mi ta linia się nie zepsuje, nie? Znowu muszę mu podnieść oko. Staram się nie obniżać bardzo tego zarostu, praktycznie go w ogóle nie obniżać, ile to możliwe, linii zarostu. No ale on tu ma takie pojedyncze włoski, więc muszę to podrównać do tej naj, najwyraźniejszej linii. Raczej nie robię, nie, nie robię tak, że to staram się obniżać tą linię zarostu. No, no nie, uważam, że staram się zawsze robić jak najnaturalniej. A to to nie śpisz? <laughs> Mhm. Nie będziemy go golić brzytwą, bo nam się kończy bateria. Ale pewnie zrobimy kiedyś odcinek, jak sobie golić brzytwą. Choć trochę się tego boję.
Bo zawsze się człowiek boi, jak robi coś pierwszy raz. <laughs> Ale, no ale z tą brodą było podobnie, nie? Też pierwszy raz. A w sumie nie ma takiej tragedii. Tragedii. Dobra, skrócimy mu wąsa. Czyli wjazd. Ja często, no, no zawsze praktycznie go skracam. No chyba że jest dłuższy, no to, to na nożyczkach, a tak to biorę sobie grzebyczek. I aha, i też jest dosyć ważna rzecz. W sensie wjeżdżam i mówię mu yy, oddech, wydech. I on teraz robi wydech, a ja mogę ciąć. On teraz robi oddech. Może oddychać, bo czasem jak robicie to za szybko, że robicie tak i w miejscu i i to chwilę już trwa, a on nie oddycha, bo nie chce, żeby mu włosy wleciały do tego, to może być nieprzyjemne. Dlatego taka pierdółka, ale, ale, ale warto o tym pamiętać, żeby dawać też tym, tym ludziom tutaj pooddychać. Nie? Chwilę ten. Ciach. Złapać taki rytm, nie? Złapać go po prostu trzeba za tętnicę, zobaczyć, jak oddycha <laughs> i wtedy, i wtedy wdech i wydech i wtedy maszyneczka i, i odsuwamy. I maszyneczka i odsuwamy. I gościu nam nie zejdzie, nie? Tu w tym kąciku tam zawsze jest tak, tak jak jest. A ja lubię sobie robić taką bułkę taką, o, że, tak, że, ta, że ten wąsik jest taki bup. Nie lubię go też tak przycinać tak o. I zostawić, dociąć i tak dalej. Zwykle jeszcze sobie wjeżdżam tutaj troszkę z tej strony tak o, pod bliżej skóry tutaj sobie zgarniam, żeby nam się zrobiła taka jakby bułeczka, żeby nie był taki ścięty ściana, tylko żeby taki on był troszkę zaokrąglony. To tak zawsze według mnie to lepiej wygląda, więc. No, bo mu tutaj przy ustach trochę zgarniam, ale ostrożnie, żeby sobie tych włosów tutaj nie, nie ściąć, a skrócić przy ustek, żeby mu tutaj się wygodnie jadło. Tu z góry troszkę go podrównuję. O, tak wjeżdżam tam i tak odciągam i tak sobie troszkę muskam te włosy, żeby one nie były takie sterczące, tylko żeby ten wąsik był taki, taki, uu, uu, taki bułkowaty troszeczkę. Delikatnie talku, ale nie tak, żeby się najadł, więc wolę sobie go tutaj z dołu trochę. Teraz tu odmieść troszkę z tych ust. Cyk, cyk, to nigdy nie jest przyjemne na tych ustach. Mhm. Można by było teraz jeszcze popracować samymi nożyczkami, lekko je, lekko to wszystko. O, tu jest taka buła, w sensie wywijas taki, więc ja go nie chcę na ten, tylko chcę, gdzie taki ciężar, więc trochę tak z freestyla sobie tu działam. Patrzę, co jest grane. Te najbardziej sterczące usuwam.
Ciach. I mu jeszcze ten kształt wygładzam po prostu. Wygładzam, wygładzam, wygładzam. Widzicie, jego broda jest mocno, w sensie ona w różnych kierunkach, w sensie nie jest tak aż tak kręcona, że po prostu wszystkie włosy się równo kręcą, bo wtedy to jest najlepsza broda, jaką można obcinać, bo wtedy to jest taki właśnie żywoplot. Najgorzej jak one w nie-, niektórym miejscu są proste, w innym miejscu są, się wywijają, w jedną, nagle w następnym w drugą. No i to się tego nie da za bardzo zmienić, no chyba że wysuszycie albo na prost-, wyprostownicy zrobicie, więc, więc no nie wierzę, że będziecie to robić. Może są jacyś ludzie, którzy to będą robić, ale pewnie znaczna mniejszość. Więc jakby większość ludzi, facetów raczej no nie suszy, nie prostuje bród, więc a jeśli ktoś to robi, no to okej, no to może wtedy tak, tak mu ciąć, ale, ale tutaj to trzeba też dużo z wolnej ręki po prostu sobie tutaj pociąć, jeśli już nadacie ten kształt, żeby te włosy tak wyczochać trochę tym, tym grzebieniem, żeby te powychodziły te takie niesforne i z freestyla podocinać, podocinać. O nie, oko! <laughs> Dobra, to będziesz teraz z jednym okiem. <laughs> Tak też jest. <laughs> Jesteś pirat. Poszarpać, poszarpać, ale nic na siłę. Takie lep-, lekkie szarpanko, takie, takie pod kościołem, nie takie pod remizą. Dobra, jakbyś podniósł główkę teraz. Mhm. No i jest prawie dobrze. Ja sobie tak zawsze porównuję w tym lustrze, ale to jest dosłownie tutaj troszeczkę. I troszkę dziubanka, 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 żeby to zgubić. No i jest w porządku, no nie ma co świrować. Nie ma co świrować. Okej, to na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszamy na więcej. Jeśli chcesz więcej, kliknij suba. Tam jest taki mały dzwoneczek. Można kliknąć, to wtedy na pewno nic Cię nie ominie. Um, będzie tego więcej. Bardzo będę wdzięczny, jeśli będziecie wrzucali jakieś pomysły, jeśli będziecie komentować, dawać jakieś wskazówki może, może pomysły na inne tematy i tak dalej. Będzie mi bardzo miło.
A póki co, to bardzo Wam dziękuję za czas spędzony przed tym telewizorem, laptopem, obojętnie czym. Szanuję i mam nadzieję, że to nie był stracony czas. <laughs> Dzięki wielkie, pozdrowienia z Barber lot. Do zobaczenia, cześć.